Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj Arek z tej strony od Drukarek. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie interakcje pod filmami. One są bardzo ważne, żeby się niosło dalej. Zabieramy się za urządzenie bardzo stare, ale może uda nam się pomóc tej drukarce. Jest to urządzenie, zobaczcie, z ADF-em. Wtedy to był szczyt techniki w tych małych urządzeniach. <laughs> Może nie szczyt techniki, bo ponad dekadę urządzenie ma. Klientka jest bardzo przywiązana do tego sprzętu. Network, czyli było wyposażone w sieć. ADF, automatyczny podajnik dokumentów. Brother. O, ciężki jak cholera. Tak się kiedyś produkowało urządzenia. Słuchajcie, moi drodzy, co tu jest? Naklikał, kurwa, i sam nie wie, co jest. Dobra. Sprawa jest bardzo, ale to bardzo prosta. Standardowo. Nie potrafi drukować ładnie. Zobaczymy, co się dzieje. Wszystkie czynności zaznaczam. Wejdźmy sobie. Jeszcze raz wyczyść. Menu. Gdzie to jest? Jak już był faks, to już ciężko było się dostać do wnętrza. Druk raportów, ok. Pomoc, szybkie wybieranie. Dobra, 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 dobra. No wiecie co? Kropelki były zawsze w innych urządzeniach. Jakość pomniejsz, powiększ. A chciałem jakość sprawdzić po prostu. Ustawienia, wejdź. Poziomy atramentów. Nie wiem, czy w ogóle GoPro to wyostrza, bo to jest naprawdę... Jeszcze jest folia chyba na ekranie tej drukarki. No. I już jej nie ma. Może być bardziej czytelne. Po ponad dekadzie <laughs> warto ją ściągnąć. Poziom nie. Cofnijmy się. No nie pamiętam, słuchajcie. Gdzie to było? Podpowiedzcie mi, jak możecie, <laughs> bo nie wiem. Ustawienia może niekoniecznie. Sieć, druk raportów, specyfikacja chyba aparatu, numer seryjny. Nie. Jeszcze raz menu, wstępne zarządzanie tuszami. Tutaj wydruk testowy, OK. Jakość wydruku, OK. Wciśnij start i zobaczmy, jak to drukuje. Podobno jest banalnie beznadziejny. No to nie pozostaje nam nic innego, jak spróbować uratować to urządzenie. Tą głowicę jeszcze zostawimy, bo ta jest godna uwagi. Coś z niej może będzie? No widać, że widać tyle, że nic nie widać czarnego, a jest wymieniony. Urządzenie tak stare, no, mogły po prostu pozarastać w środku wszystkim, co tylko było możliwe. Więc co? No więc tylko tyle trzeba, słuchajcie moi drodzy, że wziąć się i rozpłakać? Nie, niekoniecznie. Wziąć, moi drodzy, i rozkręcić, dostać się do wnętrza tej właśnie głowicy. Stara drukarka, ale przydałoby się sprawdzić, czy jeszcze czy nie zarosła przypadkiem, czy cokolwiek się dzieje. Wyrzucimy ją na środek, no i weźmiemy się. Jak gdzieś zniknę, to zaraz wrócę, bo klienci mogą się kręcić. Coś ta opaska za mocno ciśnie. Ok.
Więcej przewodów tutaj będzie. Standardowo tam, gdzie jest ADF, to możecie liczyć na większą ilość przewodów, kabli, etc. A najszybciej dostać się do głowicy będzie trzeba, jak tylko jest to możliwe, i zobaczyć, czy przeleci przez nią cokolwiek, czy wymoczyć ją, czy cokolwiek. Powiem Wam tak, w tych starych modelach te 315, 145, 125, no to już jest temat zamknięty przy tych starych głowicach. Pomimo tego, że je udrażniamy w ultradźwiękach, nie puszczają, są po prostu już za bardzo zużyte. A ja teraz się oddalę, bo kogoś tam mamy w sklepie. Dobra, moi drodzy, bo to telefon za telefonem. Bierzemy się za to urządzenie i rozbieramy. O, na czym ja to skończyłem? Na tym, że nie wiem, gdzie jest wkrętek. No nie wiem, to jest. I słuchajcie, w tych starszych modelach urządzeń, no czasami już te głowice są tak zarośnięte, że niczym nie jesteście w stanie tego ruszyć. Po prostu trzeba ją zmienić, ale zmienić, skąd ją dostać? No i tu jest problem. Bo do dobrego dostawcę dostać, no to jeżeli dostaniecie, to cieszcie się, bo to jest naprawdę sukces. Ja natomiast przykładowo w HP-kach dzisiaj przyszły 3 głowice do 110, bo miałem 3 na serwisie i one tutaj leżą. Już zrobione. I 3 na 3 wystartowały wspaniale i to działa. Natomiast ostatnio były 3 i żadna z nich nie działała. Także sami widzicie, że w Brotherach jest to samo. Jest tego niby, mówicie, że jest tego tu pełno na AliExpress. Jasne. Przede wszystkim, jeżeli wystartuje bez błędu, to czy będzie drukowało i jakość wydruku będzie miała względem. No jest dużo, dużo. A w HP to chociaż można dźwignię podnieść w tych niektórych modelach i założyć tą głowicę. Tu natomiast sami zobaczcie, ile trzeba wykonać czynności, żeby się dorwać do wnętrza tej drukarki. No dużo, dużo. Jutro też będę, praktycznie jestem tutaj na chwilę. Sprawa rodzinna i pogrzeb, także dzisiaj chciałem zrobić jak najwięcej bym mógł. I jutro będę bardzo krótko w pracy, także przydałoby się dzisiaj to jak najwięcej zrobić. Jeszcze też jeden broder do mnie doszedł, chyba 220, dużo nowsza. Tam chciałbym ją uratować, bo to jest lokalnie tutaj ta drukarka jeszcze by mogła pożyć. No tutaj już klientkę przestrzegłem, że to może być po prostu jej kres. Ale czynności trzeba wykonać, jakby nie było. Dobra. Ona raczej rozkręcana nie była. Model ponad dekadę. No ale macie tego świadomość, że nie wszystko można po prostu naprawić. No, wymienić głowicę na dobrą głowicę, żeby ją mieć, to było najlepsze rozwiązanie. No ale skąd? Skąd? Naprawdę. Ja już nie będę tracił mnóstwa czasu, energii, przede wszystkim pieniędzy, żeby zakupywać to od Chińczyków, bo naprawdę się nie spinało. Chociaż dzisiaj dostałem, powiem wam szczerze, szybką wysyłkę z Ali, a jest to dokładnie most światłowodowy do samochodu.
Jeżeli auto jest ze Stanów, a takie ono było, to użytkuje moja żona. Radio na Androidzie nie gra. Trzeba kupić takie badziewie, co w Polsce 800 zł, gdzie znalazłem na Allegrach. A na Ali znalazłem ten sam model, tak zwany most światłowodowy za 350 zł. Tu się wtyka i wtyka się i wszystko powinno zagrać dźwiękowo. Tak to działa, to dźwięku nie ma. No i takie wynalazki. Dobra. No to teraz chwila prawdy. Zobaczmy, czy jest wybrzuszona głowica, bo to jest stary sprzęt. Najgorzej to nie wygląda. Jeszcze by mogło popracować. Zobaczcie, ten pochłaniacz jeszcze ma zasobność. Tu kawałek papieru znalazłem pewnie. Kiedyś się zaciął i urwał. Nie kolidował klientowi. To co? Bierzma się za nią. Może ją najpierw ściągnę. Nie jest jakoś nadmiernie, słuchajcie, zużyta ta głowica i to widać. Ta drukarka. No to słuchajcie, damy jej szansę. Będziemy ją moczyć. Będziemy ją przez nią przepuszczać płyny. Może ruszy. Fajnie by było. Naprawdę cholernie bym się cieszył, żeby zrobić komuś drukarkę. Następną. Jest to jakby misja. Jak nie zrobię, to mam jakiś niedosyt. No ale no niestety, no wszystkiego nie jestem w stanie zrobić. No wyjdź, proszę ciebie. Tak jest. Elektronika na bok. System na bok. I chodzi no do mnie tutaj. Teraz by trzeba było, zaznaczam, to jest już wykończone, czekamy za głowicą, zobaczyć, jak ty będziesz chciała tutaj żyć. A myślę, że jeszcze byś chciała trochę podrukować. Który to będzie adapter? To będzie adapterek ten i ten. I ten jest na czarnym założony już od razu. No okej. To teraz tak, bierzemy się za płyn, który nie wiem gdzie położyłem. Tą całą flaszkę, ciemność. Jest. Spróbujemy przez niego przerzucić. Jeżeli to będą tylko skropliny, słuchajcie, to nie liczcie na <laughs> nic więcej. To nie będzie drukować. To musi być ciśnienie i swobodny przepływ.
Skropliny nic nie pomogą. Dobra, tutaj zapinkę jakąś mam. Próba najpierw na czarnym, który w ogóle zauważyliście na druku albo nie, że nie idzie. Tu natomiast, no tak jak wspominałem, tu nie ma czarnego. Pod ciśnieniem wytwarzając, to zobaczcie, że się strzykawka cofa. No tutaj to nie będzie prosta sprawa. Ten temat musi poleżeć w zalewie. To trzeba wypłukać dobrze. Najpierw niech się odmoczy. Później będziemy kminić. Oczywiście w ultradźwiękach wyląduje. Tutaj nie ukrywam, przy takim zaschnięciu marne szanse, żeby to ruszyło fajnie. Nie, to nawet nie chcę ani krzty z siebie dać. Słuchajcie, nic. Ale może on mięknie. Na razie będzie musiała posiedzieć ta drukarka, słuchajcie, tutaj. To my ją sobie tutaj położymy na boku, tak jak tę. Ale dzisiaj tak będę ją jeszcze męczył, ale zobaczymy sobie kolejny sprzęt z tej serii Brotherów, jak już jesteśmy w tym temacie, bardzo bliskim. Okej. Ty idziesz tu? Tu idziemy. Po kolejną. Sprzęt kolejny jest to, tu też coś jest, tu jest zrobione, tu jest, no jest. Powiem wam szczerze, zagadka. I tam są jeszcze dwie i jeszcze jakiś duży Epson. No jest trochę tego sprzętu, który na pewno zabierze mi mnóstwo czasu. Efekt nie wiem jaki będzie, ale zobaczmy. To jest nowszy rodzaj urządzenia, 265. Zauważcie, to jest jakby MFC 295CN, ale ona jest dużo starsza, ta jest dużo nowsza. Tu już witamy lata 2010 powyżej. Zapewne. Jakość żadna. Papier jest. Rzadko klienci zostawiają ostatnio papier w swoich drukarkach, przynoszą na serwis. <laughs> Chyba to przez to, że papier jest bardzo drogi. To niech sobie tutaj moczy się jakiś tam czas. Dzisiaj do tego podejdę i zobaczę, czy w ogóle zacznie się coś sączyć. <laughs> Ale jakoś kiepsko to widzę. Zobaczmy zatem 265 MFC. To mamy MFC, tu mamy J, tu mamy nie J, ale to jest starsza. Niby numer wyższy, a jest starsza oczywiście jak najbardziej.
No to patrzmy, co to będzie nam tutaj pokazywać. Brak identyfikacji stanowiska. Różnica, wiadomo, ADF-u ten model urządzenia nie ma. Ma kolorowy za to wyświetlacz menu, zarządzanie tuszami. Zróbmy sobie na razie czyszczenie z poziomu jako everything. A później na black i zobaczmy, co to w ogóle nam da, czy coś nam pogoni sprawę. Dzisiaj też wydałem kopiarkę, słuchajcie, jedną i o 17 i tak do klienta jadę. Do tej kopiarki, bo pierdzi, pierdzi. Prawdopodobnie w unicie coś się ciężko chodzi, choć rurę, czyli bęben światłoczuły OPC wymieniłem, to i tak zaczyna warczeć, a cały sprzęt praktycznie świeży. Materiały inne, tylko został bęben klienta i 2 dni testowałem, słuchajcie, nic się nie działo, kompletnie nic, pięknie pracowało, no nie całe dnie, co prawda, ale jeszcze dzisiaj rano sprawdzałem, klient zabrał godzinę później, dzwoni, nie chce się zmartwić i hałas słyszę, szlag mi, myślałem, że trafi. Tyle pracy i czasu, jeszcze będę musiał dzisiaj wieczorami siedzieć. No nic, może powiedzieć chociaż z tym, bo jutro jeszcze jestem, a w czwartek muszę się oddalić na tą no niezbyt fajną uroczystość. I laptop mojego syna, zauważcie, co się stało. Laptop, który ma dekadę, dostał tu strzał. <laughs> Matryca pękła. Przepraszam, to ja zrobiłem. Po prostu nerwy mi puściły, tak to wszystko na starych dyskach działa. Ale obiecałem mu, że mu kupię SSD, założę i będzie dobrze. Na szczęście tego nie widział. Ale należało się, to złom. Złom i na dyskach starych <laughs> HDD, przepraszam. To chodzi jakby chciało, nie mogło. Te systemy, a zamulony system nie był zmieniany około 8 lat, no miał prawo tak chodzić. No odświeżę mu ten sprzęt, będzie sobie bajki mógł oglądać. Jedziemy dalej z tematem. Oczywiście ja Was zapraszam do subskrybowania drugiego kanału DJ Aros, tam się oddaje pasji. Myślę, że w piątek będzie stream, może w czwartek. Nie, w czwartek to jestem tam, gdzie mówiłem. W piątek coś w niedzielę zrobimy. Może wkrótce będzie streamek po nowym roku z fajnym DJ-em. Ale kwestię szczegółów musimy uzgodnić, bo on ma 400 km do mnie, także zobaczymy, co to będzie. A ja bym bardzo chciał. Tylko jak to logistycznie ułożę, ja też w domu, nie wiem, <laughs> czy żona pozwoli, żebym dyskoteki w domu robił. Zobaczymy. Jedziemy z tematem. To tak na marginesie. No tutaj widzicie jakość, jeżeli chodzi natomiast o kolor, jest naprawdę fantastyczna. Jakość ok. Dwójkę naciśnijmy, że no, czarny ok, no, a kolor jest i jest kiepski, czarny, nie? Ale patrząc na to, że klient mi dał jakąś tutaj karteczkę i było gorzej, to po czyszczeniu co się zaczyna dziać, tusze mówił, że wymienił, ale zobaczcie, jak to fajnie drukuje na kolor, na kolory, nie? Cyan, Magenta, Yellow. Także to by warto było postawić i to musiałbym postawić. Zawsze daję szansę, że napompuję przy tym czyszczeniu kilkukrotnie i zobaczymy, jaki będzie efekt. Natomiast Jak już tyle rozmawiamy i pieprzę, nic ciekawego wam nie przynoszę, <laughs> żadnej know-how, żadnej wiedzy, co mogło się stać, ale dajemy czas tej głowicy, to zobaczymy, czy ona chce coś wypluć w ogóle. Czy też nie. Pokaż no się. Kolory fajnie sobie puszczają. Tutaj na gąbce będzie widać, czy wypuszcza cokolwiek. Nie chcę za mocno cisnąć, bo rozszczelnieją i wtedy będzie ta kiszka i ta kiszka. Kolory są fajne. Natomiast czarne, zobaczcie, moi drodzy, nic. Ani źdźbła. Ani kropla. No może gdzieś tam krople. Nie, to jest tylko obrys. Tu powinien być czarny. To jest tylko obrys. Raz, dwa, trzy i to jest barwa czarna. Tu nic nie idzie. Słuchajcie, nic. Poleży chwilę, nagrzejemy płyn i w ultradźwięki wpadniesz. To może być naprawdę różnie i już naprawdę dużo czasu zajmuje czasami, żeby to odrestaurować. <clears throat> Rzucimy okiem jeszcze raz na serwis, co tu by dzisiaj jeszcze mógł podciągnąć. 4120 chyba gdzieś z Polski, standardowo, moi drodzy, pochłaniacz zamówiony, będzie wymieniony. Jak i również ten słynny kondensator też wymieniałem, co powoduje nieuruchamianie się urządzenia. To jest do wymiany i to bardzo szybkie, to z tym kłopotów najmniejszych, największych nie ma. I duży Epson jest tam. Tam jest w kartonie duży Epson. Zabiorę się za niego. Tylko nie wiem, czy mi tygodnia starczy. Może jeszcze w sobotę, chociaż powiem wam szczerze, że w sobotę serwisy kompletnie mi nie idą. <clears throat> Nie wiem dlaczego, może przez to, że jest krótki dzień, a mam po piątkowym wieczorze z tymi naszymi muzycznymi sprawami coś do przerobienia, obgadania. Czasami w sobotę to idzie serwis jak krew z nosa. <clears throat> Tu jest jeszcze do poprawienia oczywiście 4120, co widzicie tu. Problem z szufladą i trzymnikiem, ja już się tym mniej więcej ogarnąłem i działa. Natomiast tak długo stała, że znikły mi kolory, nie? No i tu jest, no już naprawiasz coś, co już wcześniej robiłeś. No ale to jest taka branża. Czasami kompletnie niewdzięczna. Ale i tak ją lubię. Okej, idziemy z tematem. No tutaj jest kicha. No tutaj będzie się trzeba zająć tym dużo lepiej. Co tu widzimy? Gówno widzimy i niewiele się tu cokolwiek poprawiło. <laughs> To też trzeba rozkręcać. No ale wszystkiego nie będę rozkręcał, bo tu już <laughs> będzie jeden wielki galimatias. 105. Model, słuchajcie, Ponaddekadowy, trochę lepiej drukujący model, świeższy, ale wszystko to wymaga czasu. Moi drodzy, brodery, brodery, ciągle brodery, które są do zmęczenia. Nie zabieram wam więcej czasu, sami zobaczcie, usterki są jakie są i wymagają czasu. Nie zrobi się tego w 5 minut, czasem chcecie mi przywozić urządzenie i poczekać tutaj w sklepie. No nie da się tego zrobić trwale w 10 minut, sami zobaczcie. To wymaga też czasu. Dziękuję za atencję, zapraszam do kolejnych dni. Te brodery będą musiały mieć cierpliwość, ja również. Dziękuję za atencję. Printworld Sklep to była reklama. Hej, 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 hej.